Witajcie moi kochani w kolejnym odcineczku z naszego miasta, z naszej mapki eventowej, którą jest Zimna Kraina. Dzisiaj bierzemy się już za kolejnego questa. Tym razem jest to quest prosto od pani Mikołajowej. Tutaj jest dom Mikołaja, wchodzimy do niego i mamy panią Mikołajowej, która zleca pewnego questa. Quest pod nazwą Wakacje Mikołaja kryje to, że po prostu Mikołaj zaniknął, zaniknął, zniknął, bo żeby zacząć tego questa, trzeba zrobić questa Bałwan Zawodowiec, bo dzięki niemu się w ogóle dowiadujemy o tym, że nie ma, yy, że nie ma Mikołaja, że gdzieś zaginął i tak dalej, i tak dalej. No i zagadujemy, okazuje się, że na pewno zniknął, no i my musimy pomóc yy, go odnaleźć. I teraz tak. Udaj się na poszukiwania Mikołaja. Jeśli to konieczne, zaangażuj do tej sprawy najlepszego detektywa. No i pod słowem najlepszy detektyw, no już chyba wiecie, do kogo mamy iść, ponieważ udajemy się do Marlowe. Jest to detektyw, który ma swoją siedzibę w Eder i tam teraz szybko lecimy. No i jesteśmy w Eder i udajemy się teraz tutaj w dół, w prawo. Koło domu Erniego znajduje się nasze biuro detektywistyczne. Nie wybieramy drugą opcję. Marlowe to ja. Puść mnie. I zaraz zobaczymy, co nam nasz detektyw ciekawego powie. Dobra, opowiadamy wszystko, co się dzieje, a on daje nam kolejne polecenia. Mamy udać się do stajni, porozmawiać ze skrzatem stajennym oraz kupić piwo dla Marlowe. On tam jeszcze w tym dialogu rzucił hasło od kuzyna z Ithan. Chodzi tutaj o Popiego Holyk. Nie wiem, jak to się czyta, więc nie będę w ogóle tego czytał. Popy. Yy, on się znajduje w piwnicy w tej nowej karczmie w Ithan, więc najpierw idziemy do karczmy kupić to całe piwo, a później lecimy już na mapkę eventową, bo tam właśnie będziemy szukać skrzata stajennego. No a skoro skrzata stajennego, to pewnie całej stajni. Tutaj jest ta nowa karczma. Wchodzimy, idziemy na poziom, poziom, poziom minus jeden, czyli na piwnicę.
I tutaj jest nasz Poppy. Witaj. No i tutaj płacimy. Nie, nic nie płacimy, otrzymujemy od razu to piwo i możemy lecieć na mapkę eventową i szukamy stajni. O, jest skrzat stajenny, jest i stajnia. Co ja miałem zrobić? A, dobra, tutaj się chyba nic nie dowiemy, czekajcie. Hmm. A to jest pomocnik skrzata, dobra. To my musimy wejść do stajni. I rozmawiamy ze skrzatem stajennym. Zniknęły w ciągu nocy, przyszedłem rano, a tu ani reniferów, ani sań. No, czyli tutaj też coś się pewnie dzieje. Skoro nie ma Mikołaja, nie ma reniferów i tak dalej, to jakieś tutaj grube przestępstwo musiało być. Mamy teraz tutaj odnaleźć jakąś rzecz i po prostu trzeba chodzić i szukać, z tego co wiem. Tak przeczytałem. I gdzieś tutaj powinny być jakieś rzeczy, które mogły... O, tutaj jakaś bela siana. Szukam. Nic. Jeszcze raz szukam. Nic. Co tutaj jeszcze jest? Masz jakieś wiadro. Zaglądam do środka. I jeszcze tutaj jest parę innych chyba rzeczy, chyba że już nie. Jeszcze jest tutaj jest bela siana. I musicie tak długo w te rzeczy klikać, żeby wam coś dało, aż w końcu otrzymacie nóż. Taki najzwyklejszy nóż sprężynowy, właśnie jaki otrzymałem z tych tutaj beli siana. Tak, nóż to poważna poszlaka. Zapewne jest narzędziem zbrodni. No to zagadujemy do stajennego. Spójrz. A jednak nie, to jest nóż naszego skrzata, więc niestety nasza poszlaka jest warta tyle co nic. No niestety, nóż nie należał do złoczyńcy. Może w najbliższej okolicy znajdziesz jakiś ślad. No to musimy wyjść ze stajni. Idziemy kawałeczek tu. I tutaj gdzieś powinny być jakieś ślady. O, są zasypane ślady. Ślady reniferów przysypał nieustannie padający śnieg. Nic z nich nie wywnioskujesz. No i kiepski z ciebie detektyw, albo po prostu popełniono zbrodnię doskonałą. Wróć do biura Marlow, może on sobie lepiej radzi. No to wracamy do naszego detektywa, do Eder. Ale niestety nie możemy wejść do biura detektywistycznego, ponieważ nikogo nie ma w domu. I po-, prawdopodobnie Marlow Pijaczyna poszedł gdzieś na małe co nieco. Eee, <clears throat> no to szukamy go w najbliższej karczmie, no daleko nie mógł zajść detektyw. I szukamy, gdzie on może być.
Nie, nie. O, jest detektyw Marlow. No i on się tutaj już upił. Zabrał nam piwko i z jego kieszeni wypadła jakaś książeczka. I my ją zgarniamy. Marlow pije sobie dalej. Nas to już nie interesi. Ciepłe wyspy. Czy Marlow wpadł na jakiś ślad, zanim doprowadził się do takiego stanu? Kto może wiedzieć coś na temat wysp? Bo dostaliśmy taką książkę. Casting na Mikołaja. <laughs> dziesięć stronek możecie sobie poczytać. Ale my lecimy dalej z naszym questem. Kto może y, nam pomóc? Y, no, jedną osobą, którą znam, która zajmuje się wyspami, jest wysłannik niby wyspy, czyli wysłannik tej wyspy, na którą kiedyś można było wchodzić za jedną smoczą łzę chyba, a teraz chyba tam już jest wejście za friko, bo w sumie straciła ta wyspa swój jakikolwiek już sens, bo na początku tam jeszcze ludzie chodzili, ale potem już tam nikt w sumie nie bywał. Także idziemy do wysłannika. On znajduje się albo znajdował się gdzieś po lewej stronie rzeki, a dokładnie w którym miejscu to już sam nawet nie wiem. Zagadujemy. Ostatnio... No to, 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 dobra, nieważne. Eee. Może tutaj? O tak, Wyspa Wigilijna stała się bardzo modnym kurortem. Wszyscy tam jeżdżą. Ostatnio sprzedałem pakiet all inclusive samemu Morfeuszowi. Hmm, Ja cię. Dobra. No i mówi, że bierze dziesięć tysięcy złota za to, że nas tam teleportuje. No to mu oczywiście tyle płacimy. I lecimy na wyspę Wigi- Wigilijną. Mamy rozejrzeć się, może spotkamy kogoś ciekawego. No, zaraz się przekonacie, co tam spotkamy, bo chyba nam mapka yy, dzisiaj się nie załaduje. Okej, załadowała się. No i kogo my tutaj mamy? Otóż mamy naszego Mikołaja, mamy Grincha i wesołych yy, mieszkanki, mieszkańców oraz Morfeusza. Pytamy się świętego Mikołaja, co tu się dzieje? Nic a nic, miło, tu ciepło, nawet Grinch troszkę się opalił, już mniej paskudny jest na pysku. Wszyscy w zimnej krainie martwią się, że bez ciebie nie będzie świąt. Musisz wrócić. No, Mikołaj chyba nie chce. Zobaczmy, co tam u Grincha. Nienawidzę, teraz świąt nie będzie bez żadnego wysiłku. He. A to, że Mikołaj dobrowolnie tu przyjechał i planuje sprowadzić rodzinę. To po co komu święta? Idź sobie, zasłaniasz mi słońce. Dobra, musimy jakoś przekonać Mikołaja.
Zimne drinki pomagają przywyknąć do upału. Wiesz co, jedź ty do pani Mikołajowej, niech spakuje strój kąpielowy i zwoła skrzaty. Wkrótce wyślę po nich renifery. Przeprowadzimy się tu na stałe, a zimną krainę niech pochłonie śnieg i lód. No nie, teraz to poleciał po całości. Wracamy do pani Mikołajowej z wieścią, że ma się szykować do przeprowadzki. A tutaj są też renifery świętego Mikołaja. U wysłannika wracamy i idziemy na mapkę eventową. I rozmawiamy z panią Mikołajową. O dobrej, znaczy tak, spotkałem go i ma się dobrze. Nie może być lepszej wiadomości, w takim razie nie obawiam się już tej złej. Co masz do powiedzenia? No wiesz, to moja sprawa, w co się ubiera, nic ci do tego. Opowiadamy wszystko, co się wydarzyło. No i <laughs> okazuje się, że pani Mikołajowa nie chce nigdzie jechać. Rzuca Mikołaja, a my musimy mu iść to wszystko przekazać. No dobra, to lecimy z powrotem na niby wyspę. No i tym razem za darmożkę udało nam się przeteleportować na niby wyspę i zagadujemy znowu do świętego Mikołaja. Opowiadamy to wszystko. A co mi tam święta? Patrz, jakie tu piękne palmy zamiast wiecznie ośnieżonych choinek. A pani Mikołaja, cóż, jeśli woli marznąć, to niech tam sobie siedzi w zimnej krainie. No i niestety, to tylko czasowa znajomość. Popatrz, Green też ma się dobrze, Boże, Grinch też dobrze się bawi. Skurzył się na żaku, zsinia pod opalenizną i zaczął się trząść. On jest cały zielony ze strachu. Może mu drink zaszkodził. Aha. Co to było? Tak. Powiew zimna. Ja cię. Co tu się dzieje? Wygląda na to, że wulkan chyba chce wybuchnąć i wszyscy muszą uciekać. Ale gdzie nas teleportuje? Wow! Przyszedł śnieg tutaj. Nawet tutaj. Sp- to, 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 to spróbuj zapanować nad sytuacją. Trzeba jakoś uratować wyspę przed śniegiem i mrozem. No jedyne co możemy zrobić, to porozmawiać z Mikołajem. Dlaczego tak zimno? Żądam zwrotu kosztów. Dobra. Klikamy, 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 klikamy i musimy pójść do jakiegoś szamana, który jest na kordach pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dwa. Więc jest gdzieś po prawej stronie.
Idziemy, idziemy. I gdzieś tutaj do góry. Ale jak tutaj się dostać? O, tutaj był map click. A... No i map click mi się zawiesił. No nie. O, tutaj mamy wejście. Idziemy w prawo. Jeszcze bardziej w prawo. Aż do szamana. Szamanie, co się stało z wyspą? Mm, mungum, gum, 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 zmilimaku noga, bukot, płonąca góra. Ty wróci tutaj niedługo, ja wie, to powie wtedy, jak ratować wigilijna wyspa. Tak, ty wtedy wróci, ja wtedy wie, a jak nie wie, to nie powie. No to dzisiaj już jest w sumie piątek, więc możemy zagadać. Co się stało? No jak to wrócę w piątek? Dzisiaj jest już sobota. Poradź się szamana.
I po odczekaniu pewnego czasu, kiedy zagadamy znowu do szamana, okazuje się, że on rozmawia dalej i teraz każe nam szukać ognistych psotników. Ogniste chochliki niech szuka potem. Cokolwiek to znaczy. Yy, oznacza że to tyle, że musimy chyba czekać. Yy, bo jak wiecie, jest teraz ten ranking eventowy i ta zabawa licznikowa i domyślam się chyba, że po prostu yy, po zakończeniu tej zabawy licznikowej będzie dostępna kontynuacja tego questa. A zabawa licznikowa kończy się jutro, dwudziestego drugiego grudnia o godzinie jedenastej i dopiero po tym czasie y, możliwe, że będziemy mogli skończyć quest, jeżeli w ogóle cokolwiek będziemy mogli tutaj jeszcze kończyć, bo no, tak jakoś nie ogarniam trochę tej sytuacji, nie ma nic o tym więcej napisane, a opis questa na forum też kończy się właśnie w tym momencie, y, żeby wam to pokazać. Y, musimy złapać wszystkie ogniste psotniki i chochliki i wrócić do szamana. Najpierw trzeba złapać psotniki, ale pff, no nie wiem, ja mam parę psotników przy sobie, jakby co, to będę miał, żeby skończyć tego questa, ale tu chodzi o to, że musimy czekać na koniec licznika, żeby kontynuować. Ogniki zbieramy do krateru. Może wrzucę jednego ognika i zobaczymy, czy to było potrzebne, czy nie. No tak czy tak, trochę dziwnie jest tym questem, także dzisiaj do tego jedna z dwóch części, a jeżeli coś się zmieni i będę mógł skończyć tego questa, to jutro dodam drugą część. Także póki co do zobaczenia.